Toruńscy golfiści rozpoczęli sezon. 5 kwietnia odbył się turniej rozpoczęcia sezonu Budlex Trophy. W turnieju wzięły udział 32 osoby. Rozgrywki formułą brutto wygrał Marcin Dąbek. Klasyfikacja netto należała do Rafała Mądrzewskiego. Powojenna historia golfa w naszym kraju będzie obchodzić wkrótce 20 lat. Obecnie w Polsce buduje się więcej pól golfowych niż stadionów piłkarskich. W ciągu roku rozgrywanych jest około 50 turniejów z rozróżnieniem na seniorów, juniorów, mit amatorów, kobiety i mężczyzn, turnieje rodzinne, a także tzw. turnieje branżowe. Obecnie gra około 15 tysięcy osób. Dzisiaj polski golfista ma do wyboru ponad 60 klubów i 20 pełnowymiarowych 18-dołkowych pól golfowych. W Toruniu przy Kociewskiej mamy 9-dołkowe pole.
Pole golfowe przy Kociewskiej. Zaczynamy sezon. Jak z frekwencją?
Jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ jest to, można powiedzieć, rekord przy rozpoczęciu sezonu, ponieważ ponad 30 osób dzisiaj się stawiło na tee, czyli na startach.
Właśnie, pamiętam, kiedy zaczynaliście tworzyć to pole. Początkowo było to kilka dołków, później kilka więcej, kolejne dokładaliście. No to graczy nie było zbyt wielu. Wiem, że wtedy to był problem. Kto tu będzie grał? Takie pierwsze pytanie, pamiętam, które zadawałem tutaj parę lat temu. No okazało się, że jest. Było dla kogo budować to pole. Golf coraz popularniejszy.
Faktycznie rozwijamy się. Myślę, że w Polsce ten sport faktycznie idzie do przodu. Gra 3000 golfistów zrzeszonych w Polskim Związku Golfa, a 20 tysięcy graczy takich, można powiedzieć, weekendowych. Nie jest to jeszcze to, co jest u naszych południowych lub zachodnich sąsiadów, bo tam naprawdę ludzie pokochali ten sport. Jeszcze troszeczkę.
Michał, co byś odpowiedział wszystkim tym, którzy powiedzieli, no dobra, ale to taka zabawa trochę dla bogatych snobów?
Bym powiedział, że 120 milionów osób gra na świecie. Po piłce nożnej jest to, uwaga, najpopularniejszy sport na świecie. Ja wiem, że jest to szokujące w Polsce, jeżeli się to mówi, ale faktycznie tak jest. 15 prezydentów grało w Stanach Zjednoczonych w golfa, 15 amerykańskich prezydentów na bardzo, bardzo dobrym poziomie. Będzie to sport na Olimpiadzie w 2016 roku w Rio. To też powoduje, że jest coraz większe zainteresowanie. Myślę, że nie można tak mówić, że to jest sport jakiś elitarny czy bardzo drogi, bo jest to krzywdzące.
No właśnie, sport elitarny to nie jest, niemniej pewne zasady i dotyczące tego, jak zachować się na polu i zasady dotyczące ubioru istnieją, prawda?
Tak, ubiór, etykieta, odpowiednie zachowanie. Jest to tutaj dosyć istotne faktycznie, żeby być ubranym schludnie, żeby zachowywać się, że tak powiem, grzecznie, nie przeklinać. Dlatego coraz też więcej dzieci zaczyna grać w golfa. Szkółki poniedziałkowe stały się bardzo popularne, ponieważ rodzice chcą, żeby dzieci uczyły się tego typu takich podstawowych, fajnych zasad zachowania, czy w takim tego typu społeczeństwie przebywania, które Odpowiedni nacisk na to wywiera.
No właśnie, to powiedzmy, jak zacząć, gdyby któryś z naszych telewidzów obejrzał ten materiał i stwierdził, o, może to coś dla mnie, od czego powinien zacząć?
Żaden problem. Przyjeżdżamy do klubu przy ulicy Kociewskiej, idziemy do recepcji, mówimy, że chcielibyśmy zagrać w golfa. Otrzymujemy wówczas kij golfowy, porcję piłek, płacimy za to, uwaga, 15 zł maksymalnie. Przychodzimy na driving range, czyli strzelnicę golfową i sprawdzamy, czy nam to się podoba. Jeżeli się podoba, jeżeli czujemy, że to jest coś dla nas, no to potem odpowiednio się rozwijamy. Korzystamy z trenera lub uczymy się sami i w pewnym momencie możemy zacząć chodzić po hektarach i odbijać tę piłeczkę, co naprawdę jest wielką przyjemnością.
No właśnie, dzisiaj promocja golfa no, pełną gębą można powiedzieć, bo tak, pogoda dopisała, mamy sobotę, mówisz 40 graczy na polu, no aż chce się patrzeć.
To prawda, no nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak przyjemnie, także było wymodlone.
Mhm. Wracając do tej etykiety, gdybyśmy mogli już szczegółowo troszeczkę powiedzieć, jak należy zachowywać się na polu, a przede wszystkim, czy na pole można wejść na przykład w krótkich spodenkach?
W krótkich spodenkach ja na przykład nie mógłbym grać, ponieważ w golfa bądź co bądź gram zawodowo. Jest tam taka etykieta troszeczkę inna dla osób, które bawią się amatorsko, a profesjonalnie. Generalnie, jeżeli ktoś przyszedłby i nie grałby zawodowo, to nie powinien mieć jeansów i t-shirta. Czyli tak naprawdę jakieś spodnie materiałowe, koszulka polo, jest Francja elegancja i można grać.
Mhm. A te zasady dotyczące już samego przemieszczania się po polu, bo też takie istnieją.
Tak, z tym, że to można w klubie się z tym zapoznać, w internecie, są książki na ten temat. Nie jest to skomplikowane. Chodzi o to, żeby po prostu było bezpiecznie, tak? Czyli żeby być z dala od osoby, która w danym momencie uderza, żeby nie zostać ugodzonym czy też kijem, czy piłką. Także to są w zasadzie najistotniejsze informacje. Nie ma tu jakichś skomplikowanych spraw.
Mówiłeś, że na początku sprzętu nie trzeba mieć, że po prostu wyposażycie takiego kogoś, kto przyjdzie, tak, w kij. No niemniej później w jakiś zestaw trzeba by pewnie zainwestować. To już są duże pieniądze?
Szczerze nie polecam, żeby ktoś kupował zestaw kijów golfowych, kiedy jeszcze nie miał styczności z tym. Trzeba się zakochać w tym, trzeba spróbować, trzeba naprawdę wiedzieć, że to jest coś dla nas. Dopóki taki moment nie nadejdzie, wypożyczymy tutaj praktycznie wszystko. Wypożyczenie jednego kija, tak jak mówiłem wcześniej, jest to koszt około 5 zł. Jeżeli chcemy dla siebie potem kupić cały zestaw, już taki naprawdę bardzo fajny, to te ceny zaczynają się od 1200 zł. Mówię o nowym już sprzęcie, tak? Ale to już mamy i wózek, torbę, cały zestaw 14 kij golfowych, także to nie są jakieś straszne pieniądze.
To, co będziemy za chwilę widzieli tutaj w obrazku w tle, czyli ta strzelnica, o której mówiłeś, no to jest takie przedszkole, tak? To od tego trzeba zacząć i tutaj wypracować jakieś standardy zachowania własnego ciała i kontroli nad nim.
Faktycznie jest to przedszkole, tu zaczynamy, tu się uczymy, to jest to podstawowe miejsce do nauki, ale również jest to istotne miejsce do tego, aby się rozgrzać przed rundą już właściwą, czyli w zasadzie osoby grające czy zawodowo, czy naprawdę na bardzo dobrym, wysokim poziomie, one tu przychodzą i się rozgrzewają, tu się przygotowują przed grą.
A powiedzmy później, jak wygląda gra, kiedy przyjeżdża się na pole, to jest kwestia godziny, dwóch czy całego dnia?
Zależy, na co mamy ochotę. Można przyjechać na pół godzinki i tylko powybijać piłki na tym driving range'u tak zwanym, lub można zagrać sobie 9 dołków, czyli połowę tak zwanej pełnej rundy, lub 18. 9 dołków w zależności od umiejętności, ale trwa to około półtorej godziny. Jeżeli chcemy zagrać 18, analogicznie około 3.
Wspominałeś, że ty się zajmujesz graniem w golfa zawodowo. Chciałem zapytać o to, jakie trzeba mieć cechy, nie wiem, wolicjonalne, żeby być dobrym w golfa.
Skupienie, koncentracja, też w jakiś sposób koordynację tą taką ruchową należy posiadać. Ja w tym momencie jakby skupiam się bardziej na pomocy innym graczom rozwijającym się. Jestem już teaching tak zwanym pro, czyli już nie gram w tym momencie w golfa zawodowo, a bardziej pomagam innym graczom. To jest to, czym się zajmuję.
Dziewięciodołkowe pole golfowe w Toruniu jako jedno z nielicznych znajduje się w granicach administracyjnych miasta, na terenach między ulicami Kociewską i Mleczną. Obecnie pole zajmuje powierzchnię 20 hektarów i oceniane jest jako doskonałe do treningów i nauki gry w golfa. Do dyspozycji golfistów jest zadaszony driving range z 20 stanowiskami oraz tzw. putting green.